Czekaj, czekaj, czekaj. Serio uważasz siebie za przegrywa? Za osobę odludnioną? Za kogoś, kto w kontakcie z drugim człowiekiem? To najchętniej to by się w ogóle w kosmos wystrzelił. No tak jakby się nad tym dłużej zastanowić, no to każdy z nas ogląda anime, więc w sumie to jesteśmy tacy sami. <laughs> Ale sami najlepsi to są moi wspierający, dlatego bardzo ślicznie, bardzo serdecznie wszystkim dziękuję, że wypierdolicie kaskę na mnie. <laughs> Dajcie suba, wbijajcie na najlepszy serwer anime na świecie, bo za niedługo będzie fajny evencik, nie? Także link macie w opisie. A propos wypierdalania kaski, to to anime idealnie przedstawia, jak tego nie robić. <laughs> No nie mogę. Mamy sobie ziutka, wiecie, normalny, zwykły chłopaczek, lekko taki odklejony, przede wszystkim rudy, no to trochę dużo mówi. No i tak kurwa rudy, że normalnie myślałem, że to Zolson jest i zacznie zaraz jakiś bójdy na resorach opowiadać. No i co? No i on ogólnie, no nie ogarnia życia, nie? Zwłaszcza towarzyskiego. I żeby sobie umilić jakoś, wiecie, czas, jakoś, nie wiem, urozmaicić go o coś więcej niż siedzenie na dupie i granie w lola przez 24 godziny, to stwierdził, że zacznie kupować, albo tam wynajmować, jak to woli, ładne kobiety, żeby się z nimi spotykać i będzie udawać, że to są jego laseczki, nie? Czejcie, kurwa, czejcie być tak zdesperowanym? Ogólnie chłop ma nieźle nasrane w bani. Normalnie były takie momenty, że szedł do babci, podpierał jej ze skarbonki za skórniaki i dawał laseczkom tylko po to, żeby potrzymał go za rączkę. No powiem wam widzowie, pojebane jest to anime i nie róbcie tak, no nie róbcie tak, serio, proszę was, zostawcie wasze babcie w spokoju. Pan! Straj! O kurwa, chyba z gruzą poszło. Ty no znowu rudy, no o co tu chodzi w ogóle? No ja pierdolę! Ja myślę, że ci rudzi to normalnie jakiś spisek, jakaś sekta tajemna, która chce przejąć branżę anime. Ogólnie Bleach Bankai opowiada historię Ichigo, który ma jakieś tam omamy, nie? Widzi normalnie jakieś duchy, zjawiska nadprzyrodzone, normalnie go jakieś, nie wiem, babcie nawiedzają po nocach. On w pewnym momencie miał już dosyć, miał już kurwa tak dosyć, już płakał w kącie po prostu. Miał takie gacie obsrane, że jego nawet mamusia kochana, no nawet nie nadążała ich prać. Więc poszedł pod żabkę, wyjechał setę wiśniową, tak na raz normalnie, tupnął nóżką i pojawiła się przed nim Lolita, Rukia, bogini śmierci. Ona mu powiedziała, że od dziś musi drzeć na całą p***ę Bankai i napierdalać mieczem potwory albo żuli. No zależy, co się napatoczy. To brzmi jak historia o rudym schizofreniku, ale podobno jest fajne. Nie wiem, bo nie oglądałem. No tego tak, no nie, no tego to ja nie ścierżę po prostu. Jak ja mam wysoką tolerancję, jeśli chodzi o p***ane anime, to jest kurwa przegięcie, nie? To jest przegięcie po prostu normalnie złamanie jej w pół, wyrzucenie przez okno, kurwa, i zatańczenie tańca Gangnam Style normalnie, nie wiem, no. I będę do końca życia, do końca moich dni solid haterem tego anime, no naprawdę, bo tego się nie da normalnie oglądać. Nie wiem, co ludzie, nie wiem, co się ludziom może podać w tym gównie, nie? Główny bohater to jest taki klocek, nie? Normalnie. W sumie tam wszyscy są kurwa takimi klockami. Wyglądają jak takie wielkie kurwa klocki Lego, nie? Mają po 200 kilo. Wszystko wygląda tam nierealnie. Jakieś duże ciało jak ze stali, nie? No napierają się jak jakieś małpy w klatce, nie? A fabuła rozchodzi się o to, że Bakiego zostawił stary, więc teraz ten musi szeptać do łóżka każdemu, kogo spotka, że jest giga sigmą i go to chuj boli, nie?
Dla mnie w ogóle kurwa momentem kulminacyjnym całego tego anime było to, jak zobaczyłem, że gościu normalnie przechodzi przez szkło hartowane, jak przez folię spożywczą, nie? To ja wtedy stwierdziłem, że ja to pierdolę, kurwa, ja stąd idę, nie? Oho, gejowa opowieść z dużymi męskimi postaciami? No, <laughs> powiem tak, no to jest to, czego mi brakowało w życiu, serio. Pewnego słonecznego dnia przyjeżdża do pałacu Joestarów piękny młody blondynek i mówi tak: od dziś się do was pierdolam i chuj was to boli, nie? Oczywiście z tyłu głowy ma złowieszczy plan, nie? Jakim podpierdolić cały majątek. I zniszczyć rodzinkę Joestarów od środka. Więc całe swoje ciężkie działa skierował w stronę Jojo, czyli tamtego młodzieńca niebieskowłosego, nie? I stwierdził, że będzie pierdolić jego życie. Normalnie Dio był dla Jojo jak taki komar wkurwiający, nie? Co lata przy uchu normalnie z, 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 i tylko napierdala ci w tym uchu i tylko wkurwia i no, nawet nie możesz go zabić, nie? No nie da się go kurwa trafić, nie? Powiem więcej, nawet stwierdził, że przeliże się z dziewczyną kolegi, tylko po to, żeby napsuć mu krwi. <coughs> No skąd znał tę historię? <laughs> Później ogólnie pojebana akcja się dzieje, bo Dio okazał się fanem Opium i Cartiego zaczął mówić tak: Finn, Finn, Finn. A później nagle przemienił się w wampira i zaczął kurwa tańczyć taniec Fortnite. No i ogólnie to tam się dzieli na jakieś party, kolejny part to kolejne pokolenie, bla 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 bla. To jest kurwa nudne do tłumaczenia i chuj. No to nie wiem, co tam jest jakieś kurwa anime dla starych dziadków, weźcie tam. <laughs> Idź mi w chuj z tym, bo cara jakiś ten kurwa się odpali.